Witam, witam. Dzisiaj mam propozycję na wykorzystanie diamencików z poprzednich projektów. Dzisiaj jest to literka K, czyli figura trzy D, którą wylepiłam w tym przypadku kwadracikami, diamencikami kwadratowymi, gdyż oczywiście literka K moja ma kanty, więc pomyślałam sobie, że może będzie łatwiej, ale oczywiście okrągłe diamenciki też się do tego nadają. Jest ona wylepiona w całości, pomijając tylnie plecy i spód literki, gdzie stoi. Oprócz samego oblepienia tej figury zaimpregnowałam ją klejem, tradycyjnie w ostatnich czasach, i tak się to prezentuje. Mam nadzieję, że taki pomysł na wykorzystanie diamencików Wam się spodoba. A teraz zaczynamy. Do oblepiania tej literki wykorzystam taśmę dwustronną. Ja akurat mam jednocentymetrową. I na tą taśmę przykleję swoje diamenciki. W tym celu wylepiam wnętrze. Zaczynam od środka i przylepiam moją taśmę. Zrobię to miejsce przy miejscu. Tutaj już pójdę za ciosem i przylepię do końca. Dołu akurat nie będę oblepiać, więc tu obetnę. I tu taki mały kawałek, który obetnę przy krawędzi. Brzegi mogę przyciąć nożykiem lub nożyczkami.
Kierunek przylepiania taśmy nie ma większego znaczenia. Przylepiam tak, jak mi wygodnie przycinać, według własnego uznania. Tak widać, troszeczkę odstaje, ale sobie zagnę. To samo robię teraz tutaj z dolną tą częścią. Oblepiam też przód mojej literki. Tyłu nie będę wylepiała. Tutaj zamiast nożyka użyję nożyczek. Jak widać, klej potrafi się odlepiać, dlatego go sobie wykorzystam tutaj w innych miejscach. Wylepiam wszystkie powierzchnie, które mi tu zostały. Tak więc mam oklejony przód, wewnątrz, boki, zostawiony dół i zostawiony tył. Teraz będę wylepiać. Zacznę od brzegów tutaj i będę po kolei sobie ściągać taśmę. Środek będę chciała wylepić czarnymi koralikami. Tradycyjnie używam długopisu, który napełniam świeżym woskiem. Oczywiście woskiem, który mi pozostał z poprzedniego projektu. Nie musi on być piękny.
Mam przygotowane. I teraz ściągam sobie taśmę. Ja zacznę od jak najgłębiej. Uważnie, żeby nie oderwać powierzchni, która jest przylepna, tylko papier zabezpieczający. Ok. Tu sobie zagnę tą, co odstają. I teraz biorę się za wylepianie. Może to sprawiać małą trudność akurat tutaj, ale od czego jest pinceta? Czy będę wylepiać równo, czy tak jak fantazja mnie poniesie, wszystko zależy od inwencji twórczej każdego z nas, bo zdarzają się również nierówne koraliki, które też tutaj możemy wykorzystać i przyjąć to jako atut i wylepiać nimi zupełnie nierówno, tak jak nam akurat przyjdzie do głowy. Na pewno też będzie miało to swój urok, jest to tylko kwestia tego, co się komu podoba i jaki efekt chcemy uzyskać. Nierówności koralików w sensie rozmiaru, myślę, że tutaj też na takiej figurze geometrycznej będzie mniej widać niż na płaszczyźnie materiału, płótna, które wylepiamy i jest zupełnie płaskie.
W tym przypadku, aby jednak wylepiać płaszczyznę, akurat tą, którą mam wyznaczoną, w miarę równo, mogę zastosować no nie tyle szachownicę, co wyklejanie schodkami. Jest wtedy większe prawdopodobieństwo, że w pionie i w poziomie te diamenciki będą nam się rozmieszczać równo. I jak widać, ja dalej używam pincety. Jest mi tutaj sprawniej przylepiać jednak koraliki na boku i je poprawiać, ale w momencie, kiedy tylko będę miała możliwość, przejdę do długopisu. Przy kantach pomagam sobie bokiem pincety, by narożnik docisnąć i by było równo. Po skończeniu jednej powierzchni zaczynam wylepiać następny element. Odsłaniam sobie następne paski. Tutaj nie w całości, ale odsłaniam tylko tą przestrzeń, którą będę chciała teraz robić, a papier po prostu odcinam. I podobnie jak poprzednio, zaczynam od najdalszej przestrzeni najgłębiej i wylepiam dalej. Wylepiłam zakamarki mojej litery. Tak to wygląda. I przechodzę teraz do powierzchni zewnętrznych, które dalej wypełniam kolorem czarnym. Zostawiam tutaj tylko przód litery do wylepienia innym kolorem i tył, który nie wylepiam, oraz spody, na których moja literka stoi. Pracuję tutaj zarówno długopisem, obydwoma końcówkami, jak i pincetą. Wszystko wedle wygody. Czym w danym momencie lepiej mi się manipuluje.
A po zakończeniu pracy czarnym kolorem wyciągam z moich zapasów kolor, który chciałabym nadać przodowi tej figury geometrycznej, czyli mojej litery K. Ja chciałabym utrzymać w tonie turkusowym, więc tutaj naszykowałam sobie woreczki takie, które pasowałyby odcieniem do siebie. Zaczęłam wylepiać na ukos. Tutaj powiedzmy, że ukośne trzy lub pięć rzędów. Poszerza mi się to i by uzyskać ciągłość linii na odnóżu literki K, pomagam sobie linijką. Oczywiście na skosach kwadratowe koraliki będą trochę fiksować. Nie będzie to idealnie dołączone do krawędzi, ale myślę, że nie będzie to żadna tragedia w tym przypadku. Co pokazuję na wykończonej już literce, która prezentuje mi się w taki sposób. Tutaj jeszcze jest niezaimpregnowana, tylko wylepiona. Na zbliżeniu widać te rzeczy, gdzie są niedoskonałości, ale przechodzę do impregnacji. Używam jak zwykle ostatnimi czasy kleju, obmalowuję całą literkę i zostawiam do wyschnięcia. Ja z mojego efektu końcowego jestem bardzo zadowolona. To, co chciałam uzyskać, mam. Diamenciki z zapasów sprawdziły się jak najbardziej. I to jest już koniec pracy mojej na dzisiaj. I ja ze swojej strony oczywiście zachęcam do subskrypcji, do komentarzy i do dania mi kciuka w górę oraz odwiedzenia mojej strony K K Handmade na grupie Facebooka i pochwalenia się swoim wykonaniem, gdyż tam pod filmem można umieszczać zdjęcia. Zapraszam na następny odcinek z tej serii, gdyż też mam następny pomysł na wykorzystanie zalegających diamencików. Za dzisiaj serdecznie dziękuję i zapraszam po więcej.